Kurde, nie mogę znaleźć drugiej rękawiczki, gdzieś zgubiłem. A to są... A to są mechaniksy. W sumie takie, co używał B N T, jak się spinał tam kiedyś. No dobra. Dzisiaj zrobiliśmy dwa dropy kolejne. Jeden jest, znaczy obydwa są niedokończone. Jeden jest dostępny. Także ten najniższy tutaj, no jest, nie jest duży. Jest gdzieś do połowy łydki. E, taki wysoki, także sobie poskaczę teraz. No dobra. Po to to zbudowaliśmy, żeby sobie trenować. My oczywiście wiemy, że nie wszyscy z nas jeżdżą jakoś tak super bardzo dobrze. Cały czas się uczymy, także dzisiaj najniższy drop. Cały czas myślę o tej rękawiczce. Kurde, taka fajna była. Trenujemy sobie ten najmniejszy drop, jaki zbudowaliśmy dwa dni temu, yy, aby się nauczyć troszeczkę, yy, jak reagować w locie, co robić. Ja tutaj nie będę nikogo uczył, bo ja sam się uczę. Yy, jedyne co ja robię, to po prostu odchylam się troszeczkę do tyłu, podnoszę ręce do przodu. I to był właśnie teraz nieudany, nieudany zeskok. Poleciałem przodem za bardzo do przodu. Muszę się odchylić.
No, teraz wyszedł. Zawsze, zawsze starajcie się uważać, chociaż to ciężko zauważyć. Patrzcie, jaki piękny drut kolczasty znalazłem. Wkręcił mi się w przedni hamulec, w tarczę przednią, pociągnął trochę kabelek. Zobaczymy, że miał, miał to jakiś wpływ na jazdę, ale o. Także nawet w lesie można na coś takiego najechać. Ja to dziś powieszę u góry na drzewie. Dobra, jeździmy dalej. Nie powiem, ale tam na dole to bym ładnie w to drzewo wpadł. Kurde, jak tak dalej pójdzie, to chyba dzisiaj ze pięćdziesiąt razy skoczę. Także jak widać, lądowanie też jest ślisko. I to był ten błąd. Już nie wjadę teraz. Dobra. Trzeba pchać. Ja już sobie skoczyłem to około dwudziestu razy. Skoczę sobie jeszcze z pięć dziesięć i wracam na Hawirę. Eee, no, jest fajnie. Eee, za jakiś czas dobudujemy tutaj wszystko i będziemy sobie skakać wszyscy razem. Mamy jeszcze w planach, pokażę wam, co tutaj się dzieje. Eee, pokażę wam, tutaj są nasze dropy, a tutaj cały czas w tamtą stronę jest bardzo dużo miejsca na robienie tras. Tutaj u góry już są porobione single, tutaj jest drop, tutaj jest drugi drop, tam są trzy cztery dropy po drodze. Potem tam dalej są ostre zakręty, dropy, a na samym dole jest sesja do skoków, czyli są hopki porobione dosyć duże, tak ze pięć, sześć albo nawet z dziesięć tych hopek. Ja tam nie, nie zajeżdżam, bo jestem za gruby i nie nadaję się do skoków jeszcze, albo nawet i nigdy. Na razie jaram się Zjazdami, no i też tutaj dropami, tak jak widzicie. Także w przyszłości będziemy tutaj dorabiali sobie ścieżki do tych zjazdów. Tutaj na razie mamy zrobione tylko zjazdy. Pyk. I tutaj zjazd z prawej strony. Ten zjazd tutaj z, z, z lewej strony raczej jest dosyć wolny i tutaj ten skok jest y, taki bardziej techniczny, gdzie tutaj z tej strony już zjazd z tej prawej jest dosyć szybki i można już po prostu sobie lecieć. E, także fajna dosyć zabawa, polecam każdemu i tutaj pozdrawiam też wszystkich ludzi, którzy też się uczą dropować. Słuchajcie, e, nieważne, e, nieważne jak wam to wychodzi, trzeba trenować, trzeba się nie poddawać, nie słuchać to, co inni ludzie mówią, po prostu wierzyć w siebie i nawet zaczynać od malutkich dropów, jak jakiś malutki krawężnik czy coś. Od, nikt nie stał się od, od, od zera bohaterem, każdy zaczynał od czegoś, także nie ma się czego wstydzić, robić małe dropy. Ja też już tutaj słyszałem, że, że jakieś śmiechy, chichy, że ten nasz drop tutaj to jak krawężnik i w ogóle, ale jestem pewien, że nie jedna osoba, która tak mówi, jak przyjedzie tutaj i stanie przed tym dropem, no to jajka się schowają do, do pupy. <laughs> Oczywiście żartuję. To wszystko tak na filmach wygląda, że to jest takie niby małe, ale w rzeczywistości jednak robi wrażenie. I... Dobra, koniec dropów na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie gorąco, miłego weekendu. Oglądajcie nas, subskrybujcie kanał. Eee, udanego weekendu. Yo!